Pojawiła się w 2021 roku bardzo dobra zmiana. Mam na myśli estoński CIT.
Przy tego rodzaju przekształceniu jednoosobowej działalności w spółkę z o.o. w tym trybie kodeksowym niezbędne jest badanie przez biegłego rewidenta planu przekształcenia. Warto wiedzieć wcześniej niż później, bo wtedy są niemile zaskoczeni przedsiębiorcy całym procesem i zastanawiają się, a po co mi to było, tak? Było dobrze jak było.
Zdarza się, że nieruchomości są wyłączane i motywów jest wiele. Od motywów podatkowych, o których zaraz powiem, ale też od motywów takich, że na przykład spółka jest szykowana do sprzedaży.
Proces przekształcenia nie zaczyna się w momencie złożenia dokumentów do Krajowego Rejestru Sądowego. Należy odpowiednio się przygotować. Najczęściej to właśnie biuro rachunkowe powinno podpowiedzieć przedsiębiorcy, kiedy jest dobry moment na reorganizację. Zapraszam Was do odcinka, w którym porozmawiamy z moim gościem Barbarą Bajorek, doradcą podatkowym, kiedy warto zdecydować się na przekształcenie i jakie czyhają pułapki i jak je uniknąć. Opowiemy, jak dobrze przygotować się do procesu przekształcenia, na co zwrócić uwagę, jak istotna jest dobra współpraca biura rachunkowego z kancelarią prawną. To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie. Przed nami kolejny odcinek serii eksperckiej na kanale To Zależy TV. Moim gościem jest Barbara Bajorek, doradca podatkowy, przedsiębiorczyni i właścicielka biura rachunkowego Badesta w Warszawie. Basiu, dziękuję Ci za przyjęcie zaproszenia do dzisiejszego nagrania.
Dziękuję za zaproszenie.
Porozmawiamy dzisiaj o roli biura rachunkowego w procesie przekształcenia jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o. Z uwagi na to, że jest to temat bardzo obszerny, skupimy się tylko na jednej formie przekształcenia, a więc tej formie kodeksowej. Zanim jednak przejdziemy do naszej dyskusji, zatrzymajmy się na chwilę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam Cię serdecznie, kliknij w dzwoneczek poniżej. Basiu. W procesie przekształcenia przedsiębiorców bardzo ważną rolę pełni właśnie dobre biuro rachunkowe, które zna klienta, które zna jego potrzeby. Powiedz, kiedy warto w ogóle pomyśleć nad przekształceniem, nad reorganizacją właśnie swojego tutaj biznesu?
No ja myślę, że tych powodów przekształcenia jest bardzo dużo, od powodów stricte prawnych czy osobistych i myślę, że ty byś mogła dużo więcej na ten temat powiedzieć, czyli kwestia związana z ochroną majątku, z sukcesją, planowaną sprzedażą spółki, ale oczywiście są też tematy stricte podatkowe. I myślę, że ustawodawca nam to bardzo ułatwił, czyli od kilku lat, zaczynając od roku 2019, kiedy została wprowadzona danina solidarnościowa, to był taki pierwszy moment, kiedy zaczął skłaniać klientów z wyższą dochodowością do przekształceń. No oczywiście rok 2022 Polski Ład, czyli głównie w zakresie składki zdrowotnej, która zmieniła swój charakter ze składki ryczałtowej na składkę procentową, dodatkowo nieodliczalną od podatku.
I to były takie, powiedzmy, dwie niekorzystne zmiany, które skłoniły do jednoosobowej działalności czy innych podatników do przekształceń, ale pojawiła się w 2021 roku bardzo dobra zmiana, a mam na myśli, albo korzystna zmiana, i mam na myśli estoński CIT, który myślę, że w tej chwili bardzo mocno skłania podatników do przekształcenia.
To w takim razie powiedz, jakie z Twojej perspektywy, z Twojego doświadczenia wyzwania czekają na przedsiębiorcę, który jest na podatkowej książce przychodów i rozchodów, właśnie przy tym procesie.
Tak, rzeczywiście jest tak, że część podatników prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, czyli takich, którzy osiągają przychody do 2 milionów euro, do równowartości 2 milionów euro rocznie, prowadzi uproszczoną księgowość, czyli podatkową księgę przychodów i rozchodów. Część oczywiście pełną księgowość, jeżeli ten próg przekroczy. I dla podatników na uproszczonej księgowości, ja myślę, że przede wszystkim głównym problemem na początku jest mentalność samego podatnika czy klienta, to znaczy pewne przyzwyczajenia z uproszczonej księgowości, czyli na przykład swobodny przepływ gotówki, tak, pomiędzy kontem prywatnym a kontem firmowym, brak obowiązku prowadzenia raportu kasowego, tak, czy nie wiem, podejmowania uchwał w zakresie wypłat. Obawy są po stronie samego klienta.
Taki duży formalizm, prawda? Tak naprawdę.
Tak, że duży formalizm, znaczy, no tak się wydaje przynajmniej, prawda, osobom, które dotychczas prowadziły uproszczoną księgowość, że to jest bardzo duży formalizm. Też również różnice w rozliczaniu magazynu, tak? Przy podatkowej księdze to jest raz w roku, przy pełnej księgowości już nie można zakupić dużej ilości towarów dużej wartości i wrzucić w koszty. To jest rozliczane na bieżąco przy ustalaniu zaliczek, więc myślę, że to jest taki pierwszy element. I drugi element, który już wynika z tego, że na potrzeby planu przekształcenia należy sporządzić sprawozdanie, inwentarz, tak, czyli tak, ustalić wszystkie składniki majątku, ale też zobowiązania, tak?
A no właśnie.
No i dokładnie tak, te dane są rozproszone.
I te dane są tak naprawdę rozproszone, tak? Które
Oczywiście część danych można uzyskać z biura rachunkowego, bo to będą dane w zakresie na przykład ewidencji środków trwałych, czyli wartość początkowa, amortyzacja, to mogą być zobowiązania publiczno-prawne, czy też, no nie wiem, bardzo łatwe do uzyskania stan środków na rachunkach bankowych, ale już część danych jest u podatnika, tak, czyli u klienta, chociażby kwestie związane z należnościami od odbiorców, zobowiązaniami w stosunku do odbiorców. I tu myślę, że taki, no, wskazówka, że bardzo ważne, żeby ten proces rozpocząć jeszcze przed dniem bilansowym, czyli takim dniem, na który ten bilans będziemy, czy ten inwentarz sporządzać, dlatego
najczęściej jest to początek albo koniec miesiąca. Powiedzmy, jest to duże uproszczenie też dla księgowości.
tak. Najczęściej jest to początek miesiąca, prawda, bo wtedy nam to daje więcej czasu na przygotowanie takiego sprawozdania.
Natomiast to jest istotne, że bardzo często klienci prowadzą bardzo uproszczoną ewidencję rozrachunków, należności zobowiązań i są w stanie ustalić na przykład takie należności i zobowiązania na dany dzień, natomiast kiedy muszą się cofnąć półtora miesiąca wstecz, nie są w stanie w prawidłowy sposób ustalić.
Jasne.
Tak więc dlatego uważam, że ten proces należy rozpocząć dużo wcześniej.
Dużo wcześniej. No i też nie zapominajmy, że akurat przy tego rodzaju przekształceniu jednoosobowej działalności w spółkę z o.o. w tym trybie kodeksowym niezbędne jest badanie przez biegłego rewidenta planu przekształcenia. I tutaj też warto mieć albo już zaprzyjaźnionego biegłego rewidenta, w sensie zaprzyjaźnionego, czyli takiego, który już kiedyś być może wykonywał badanie, który już zna nasze przedsiębiorstwo, a jeśli nie, no to znaleźć odpowiednią osobę, która we właściwy sposób podejdzie tak do wyceny i która również będzie w sposób taki systematyczny współpracować na bieżąco z biurem rachunkowym.
Oczywiście tak, z naszej praktyki, jeżeli spółka wcześniej była badana, bo takie przypadki też są dużych podatników, którzy już byli badani, to rekomendujemy zatrudnienie biegłego, który dotychczas badał spółkę, dlatego że to może bardzo przyspieszyć i ułatwić proces. No w przypadku, kiedy takiego biegłego nie ma, tak, no to wtedy rekomendujemy, żeby albo kancelaria, prawda, albo rzeczywiście biuro rachunkowe zarekomendowało biegłego, który jest bardzo sprawny w takim procesie badania, żeby maksymalnie ten okres skrócić.
Nie było, no bo jest jednoosobowa działalność dokładnie gospodarcza. Nasze filmy i podcasty oglądane są coraz chętniej, a komentarze i polubienia jednoznacznie wskazują, że treści, które dla Was tworzymy, przypadają Wam do gustu. YouTube coraz częściej wyświetla nasze filmy na głównej stronie, a kanał gromadzi wokół siebie coraz więcej osób. Zachęcamy Was do zostawienia subskrypcji i spersonalizowania powiadomień. Dziękujemy. Jeśli chodzi o proces reorganizacji, to chociażby w ubiegłym roku, 2023, kancelaria nasza przeprowadziła kilkadziesiąt takich procesów i trzeba sobie zdawać sprawę, że poza aspektami prawnymi, właściwym rozpisaniem harmonogramu wręcz poszczególnych czynności i zaangażowania i kancelarii prawnej, i biura rachunkowego, i biegłego rewidenta, uwzględniając również czas, jaki mają referendarze sądowi na przeprowadzenie swoich z kolei czynności związanych z rejestracją już powstałej w wyniku przekształcenia spółki, to trzeba wiedzieć o, powiedzmy, czyhających pułapkach podatkowych, o których warto wiedzieć wcześniej, no niż później, bo wtedy są niemile zaskoczeni przedsiębiorcy całym procesem i zastanawiają się, a po co mi to było, tak? Było dobrze, jak było. Powiedz może trochę więcej z własnego doświadczenia. Jakie najczęstsze są pułapki podatkowe i o czym trzeba wiedzieć, żeby ich uniknąć?
Chyba takie najczęstsze to są dwie. Pierwsze to jest kwestia możliwości odliczania strat. To znaczy mamy, prawda, przy przekształceniu sukcesję prawną i w części podatkową.
Natomiast nie dotyczy ona podatków płaconych przez właściciela. Dlaczego? Dlatego, że do momentu przekształcenia mamy do czynienia z podatkiem PIT, natomiast po przekształceniu mamy do czynienia z podatkiem CIT. I nie ma dokładnie dochodu od osób prawnych i nie ma możliwości odliczenia strat powstałych w tym poprzednim reżimie podatkowym od podatku CIT.
Tak, czyli podatkiem od dochodu osób prawnych, tak.
I to rzeczywiście może być zaskoczeniem, natomiast to nie jest tak, że te straty przepadają. Dlatego, że jeżeli osoba fizyczna będzie nadal prowadziła, znaczy oczywiście wykreśla w momencie przekształcenia tę działalność, tak, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby albo przystąpiła do spółki cywilnej, jawnej, albo na przykład założyła drugą działalność gospodarczą, to będzie miała możliwość odliczenia tych strat od dochodów z tego samego źródła, czyli w tej działalności. Czyli one rzeczywiście na wprost nie są odliczane w spółce z o o, natomiast jeśli działalność w jakiejkolwiek postaci gospodarcza będzie kontynuowana i zostanie, prawda, no to będzie możliwość odliczenia tej straty.
A co z podatkami? To znaczy do momentu przekształcenia przedsiębiorca prowadzi działalność gospodarczą, która generuje, powiedzmy, dochód. Dochód generuje podatek dochodowy. Czy spółka taka powstała po przekształceniu może zapłacić jeszcze ten PIT należny?
Nie. <laughs> Spółka nie może zapłacić tego PIT-u. Myślę, że są dwa powody, dlaczego tego nie może zapłacić. Pierwsze to bardzo często po przekształceniu spółka wchodzi w estoński CIT. I teraz kwestia taka zapłata podatku za podatnika może zostać absolutnie związana jako wydatek, prawda, albo ukryta dywidenda, albo wydatek niezwiązany z działalnością gospodarczą i po prostu podlegać opodatkowaniu.
Czyli podatek od podatku.
Tak, więc z założenia my rekomendujemy, żeby, zaraz jeszcze do tego też przejdziemy, do wyłączenia części na przykład majątku, chociażby w formie gotówki przed przekształceniem, po to, żeby te wszystkie zobowiązania, które są związane bezpośrednio z osobą prowadzącą działalność gospodarczą, czyli zarówno PIT, ale też składka zdrowotna, która bardzo często jest ogromnym też obciążeniem, żeby one zostały uregulowane już z rachunku osobistego, tak, podatnika, a nie z rachunku spółki. No drugie ograniczenie też wynika wprost z ordynacji podatkowej, kiedy tam jest ograniczenie do 1000 złotych możliwości płacenia podatku w imieniu innej, prawda, osoby, innego podatnika. Więc zdecydowanie rekomendujemy, żeby zabezpieczyć środki na wypłatę właśnie, na zapłatę podatków czy ZUS-u w przyszłym miesiącu.
I to jest jeden aspekt, czyli powiedzmy taki aspekt płynności finansowej, że trzeba uregulować podatki. Natomiast również przed decyzją o przekształceniu warto zastanowić się wspólnie tutaj z doradcą, fachowym doradcą posiadającym właściwe doświadczenie, czy chcemy, aby cały majątek, wszystkie składniki mienia tego przedsiębiorcy jednoosobowego weszły w skład mienia spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Bo być może, i myślę, że tutaj też o tym możemy porozmawiać, taki przedsiębiorca zdecyduje się przed przekształceniem wycofać określone środki trwałe, Najczęściej jest to nieruchomość, ale niekoniecznie, i później taką nieruchomość albo wykorzystywać do własnych celów osobistych, ale również wynajmować do spółki. Powiedz może tutaj z własnej perspektywy właśnie najczęściej, co jest wyłączane, o może tak.
No to rzeczywiście najczęściej wyłączana jest gotówka, czyli to, o czym już wspomniałyśmy. I to znaczy podatnicy czy klienci trochę się tego boją, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po powstaniu spółki z o.o. te środki z powrotem trafiły do spółki, czy w formie dopłaty, czy pożyczki, więc akurat z gotówką to jest rzeczywiście bardzo jakby prosta sprawa. Natomiast nieruchomości rzeczywiście zdarza się, że nieruchomości są wyłączane i motywów jest wiele. Od motywów podatkowych, o których zaraz powiem, ale też od motywów takich, że na przykład spółka jest szykowana do sprzedaży i przedmiotem sprzedaży ma być sam biznes, natomiast nieruchomości powinny zostać w majątku osobistym. Oczywiście są też motywy podatkowe, tak, czyli albo związane chociażby z sukcesją, że być może na przykład część nieruchomości klient planuje przekazać na przykład, nie wiem, dzieciom, tak, czyli w formie darowizny, więc no to się powinno absolutnie odbyć poza spółką. No i aspekty podatkowe, czyli wykorzystywanie nadal tej nieruchomości na potrzeby spółki w formie wynajmu, no, traktowane troszkę jak taka optymalizacja podatkowa, kiedy rzeczywiście ryczałt od przychodów z najmu to jest 8,5% do 100 tysięcy złotych i 12,5% powyżej tej kwoty, przy czym przy małżonkach mamy tak naprawdę dwa limity.
Przy wspólności majątkowej małżeńskiej.
Tak, mamy dwa limity, czyli 200 tysięcy według stawki 8,5% i pojawia się rzeczywiście pokusa, żeby no, w ten sposób tak uzyskiwać część dochodów ze spółki z tytułu wynajmu, a nie z tytułu udziału w zyskach.
Czy często zdarza się, że organy podatkowe kwestionują właśnie takie wyłączenie nieruchomości z jednoosobowej działalności gospodarczej i później wykorzystywanie, właśnie wynajmowanie do własnej spółki, argumentując, że nowo powstała spółka powinna zostać wyposażona we wszystkie składniki majątku, które są niezbędne do prowadzenia działalności przez tą spółkę. I w związku z tym wykorzystywanie nieruchomości przez spółkę, płacenie czynszu przez tę spółkę, tak naprawdę jest wyprowadzaniem środków tej spółki. To tutaj jaka jest linia orzecznicza, jakbyś mogła się podzielić?
Więc muszę powiedzieć, że tutaj niestety każdy przypadek musi być rozpatrywany indywidualnie i przy takim wyłączeniu ja bym zdecydowanie rekomendowała indywidualną interpretację z takim właściwym opisaniem stanu faktycznego i z takim też ogromnym naciskiem na te pozapodatkowe aspekty, tak, tej transakcji, tak, czyli właśnie na przykład przygotowanie spółki do sprzedaży, czyli rozdzielenie, prawda, majątku od... I dlatego, że nie jest to jednoznaczne. Możemy uzyskać odpowiedź pozytywną albo negatywną, bo takie odpowiedzi i jednej, i drugiej się pojawiają. Myślę, że Nie jest zagrożeniem sama transakcja pomiędzy wspólnikiem i spółką, bo te transakcje są dopuszczalne, o ile są jakby na poziomie rynkowym, tak, stosowane. Natomiast rzeczywiście pewne ryzyko istnieje, żeby nie zostało to uznane za agresywną optymalizację podatkową, czyli tak zwaną klauzulę obejścia prawa, tak? Jeżeli rzeczywiście organ udowodni, że jedynym celem tej transakcji było uzyskanie korzyści podatkowych. Czyli przy takim wyłączeniu i chęci dalszego wynajmu zdecydowanie bym rekomendowała wystąpienie o interpretację, wskazując na te pozapodatkowe cele przeprowadzenia. Tak.
Myślę też, że w szczególności to ma znaczenie, jeśli przedsiębiorca decyduje się później skorzystać właśnie z CIT-u estońskiego. To myślę, że tam przede wszystkim, myślę, to ma znaczenie.
Tak. Dokładnie tak, żeby to się nie pojawiło jako ukryta dywidenda.
Dywidenda tak zwana, tak.
Natomiast naprawdę bardzo często jest tak, że tych motywów jest dużo więcej. Ochrona majątku, tak, czyli oddzielenie majątku w formie nieruchomości od majątku w spółce. Jak mówię.
No kolejna rzecz, myślę, to jest też taka, że przy likwidacji później spółki z OO, która jest wyposażona w taką nieruchomość, nieruchomości mają to do siebie, że ich wartość wzrasta, w związku z czym później wycofanie, albo nawet jeżeli nieruchomość zostaje jako jeden ze składników likwidowanej takiej spółki kapitałowej, no to pojawiają nam się podatki i to całkiem spore, prawda?
Oczywiście. Mhm. No więc to jest ta korzyść podatkowa, właśnie dlatego w interpretacji staramy się skupić na tych pozapodatkowych, prawda, tak żeby nie było klauzuli obejścia prawa.
Teraz tak, przy przekształceniu kodeksowym trzeba pamiętać, że zmienia nam się numer NIP i REGON.
Tak jest.
No i właśnie, <laughs> jakbyś ze swojego tutaj pola doświadczeń powiedziała.
No tak, to rzeczywiście z jednej strony mamy sukcesję, prawda, natomiast rzeczywiście ten stary NIP pozostaje przy osobie, tak, przy osobie fizycznej, wcześniej tym przedsiębiorcy prowadzącym jednoosobową działalność gospodarczą, natomiast spółka w ramach jednego okienka jest wyposażona w nowy NIP i w nowy REGON.
<laughs> Przedsiębiorcy.
No i jak wiesz z praktyki, to nie zawsze odbywa się tego samego dnia, tak? Czyli zdarza się, że mamy już rejestrację przekształcenia spółki, a nadal w KRS nie widnieje ani NIP, ani REGON, czyli mamy taki no, krótki, najczęściej krótki okres przejściowy, ale jednak on występuje.
Tak.
No i po pierwsze no, ten NIP się musi pojawić, więc temat jest taki, że oczywiście trzeba dopilnować zgłoszenia wszystkich aktualizacji w Urzędzie Skarbowym, łącznie z tym, żeby taki podatnik znalazł się na białej liście podatników, tak? Bo to jest też kluczowe z punktu widzenia obrotu gospodarczego. Drugi aspekt jest taki, że no też rekomendujemy klientom, żeby, i myślę, no, że wy też z doświadczeń, żeby jednak mieli przygotowane informacje do swoich dostawców, a także grupę dostawców, chociażby, prawda, nie wiem, w skrzynce mailowej wszyscy dostawcy, żeby w momencie, kiedy rzeczywiście już wszystkie formalności są spełnione, żeby jako ukryta wiadomość, żeby do wszystkich rozesłać informacje o tym, żeby natychmiast, prawda, już wystawiali faktury z nowym NIP-em.
Ja mogę ze swojego doświadczenia podzielić się Takim przykładem w ostatnich dniach grudnia ubiegłego roku przeprowadzaliśmy jedno z przekształceń właśnie przedsiębiorcy jednoosobowego w spółkę z o.o., aby jak najbardziej zniwelować właśnie takie trudności związane z tym, że ten REGON, NIP może być wydany w jakimś tam odstępie czasowym od chwili wpisu spółki do Krajowego Rejestru Sądowego, to składając wniosek do Sądu Rejestrowego, załączyliśmy pismo przewodnie, w którym poprosiliśmy, aby właśnie dzień wpisu przekształconej spółki nastąpił nie wcześniej i nie później niż, no tu akurat był 2 stycznia 2024 roku. I ku naszemu zaskoczeniu, być może właśnie nie, <laughs> ku naszemu zaskoczeniu przekształcenie zrobiliśmy, proszę Państwa, w 3 dni.
Tak się stało?
Dosłownie w 3 dni i był popłoch, dlatego że w tym przypadku przedsiębiorca miał wiele punktów sprzedażowych, w których były kasy fiskalne. Punkty sprzedażowe nie na terenie jednego miasta, ale na terenie tak naprawdę całego kraju i pojawił się problem, czy wstrzymywać sprzedaż, to absolutnie byłoby niekorzystne, nawet nie z poczucia chęci zarobku, no grudzień wiadomo, to jest też taki miesiąc powiedzmy najbardziej korzystny dla przedsiębiorców, ale również z punktu widzenia podpisanych umów najmu właśnie z takimi wielkopowierzchniowymi sklepami. Tam po prostu z umowy najmu wynika, że nie można wstrzymać sprzedaży, jeżeli centrum handlowe jest otwarte. W związku z tym trzeba było dokonywać sprzedaży, ale jednocześnie nie miało się kas fiskalnych już na nowy NIP. No i tutaj właśnie może Ty powiesz, co w takiej sytuacji zrobić? To znaczy, mamy kasę fiskalną ze starym NIP-em, nie mamy jeszcze kasy fiskalnej ze starym NIP-em, no ale już nie mamy, prawda, jednoosobowej działalności gospodarczej, bo ona uległa wykreśleniu z chwilą, czy może nie wykreśleniu, ona przestała istnieć w momencie, kiedy została tutaj zarejestrowana spółka z o.o.
Mhm. Mhm.
Co najlepiej w takiej sytuacji zrobić?
No, przyznaję, że takiego przypadku z kasami fiskalnymi nie mieliśmy. My rekomendujemy wstrzymanie w sprzedaży w tym okresie, czyli jeżeli, prawda, to są transakcje, które są rzeczywiście tak, 2, 3 dni, bo jeżeli na przykład, nie wiem, jest to podmiot świadczący usługi ciągłe, to czy wystawi fakturę pierwszego czy czwartego z punktu widzenia obciążeń podatkowych, prawda, no, nie ma to znaczenia.
Powiedzmy, to jest kwestia 2-3 dni też, prawda? Tak.
Przy kasach fiskalnych, tak na szybko teraz myśląc, zdecydowanie uważam, że rejestracja jest zawsze lepsza niż brak rejestracji w kasie, czyli na stary NIP, więc tak odpowiadając na teraz, to nie jest z doświadczeń, prawda, bo takich akurat nie mamy jeszcze, ale zdecydowanie byłoby to w dalszym ciągu rejestrowanie sprzedaży tak, niż no brak rejestracji, czyli sprzedaż bez użycia kas fiskalnych, znaczy też brak sprzedaży w sytuacji, kiedy jej wstrzymać nie można.
Na stary NIP lepiej, tak. Lepszym rozwiązaniem niż żadnym, prawda?
Tak.
To teraz Poruszmy, myślę, takie zagadnienie związane z zyskami wypracowanymi jeszcze w czasie trwania jednoosobowej działalności gospodarczej, no ale z jakiegoś powodu te zyski nie zostały wypłacone przed przekształceniem.
Mhm.
I teraz, czy spółka z ograniczoną odpowiedzialnością może wypłacać te zyski powstałe jeszcze właśnie w trakcie jednoosobowej działalności?
Mhm. Takie sytuacje zdarzają się bardzo często, zwłaszcza w firmach handlowych, które mają bardzo dużą wartość majątku, na przykład w zobowiązaniach czy w zapasach, w należności, przepraszam, czy w zapasach, co powoduje, że tak naprawdę te zyski wypracowane w latach ubiegłych są zatrzymywane w spółce, nie są wypłacane, po prostu dlatego, że one fizycznie, no nie ma ich w kasie, tak? Są jakby w innych składnikach, tych mniej ruchomych składnikach aktywów. I rzeczywiście w takiej sytuacji pojawia się pytanie, co zrobić, tak? Czy one rzeczywiście w momencie, kiedy sporządzamy sprawozdanie finansowe, tak? Czy ten taki inwentarz na potrzeby przekształcenia, no określimy, jaka jest wartość aktywów, no jaka jest wartość zobowiązań, no i wtedy patrzymy, jaka jest tak naprawdę wartość majątku danego, prawda, przedsiębiorcy w przyszłości spółki. No i należy podjąć decyzję, tak naprawdę jaka część tego majątku po pierwsze zasili nam kapitał zakładowy, tak, czyli udziałowy, tak, w przypadku spółki z o.o., a jaka część tak, zakładowy, tak, tak.
Kapitał zakładowy w tym znaczeniu.
A jaka część zostanie przesunięta do zobowiązań z tytułu właśnie niepodzielonych zysków w przeszłości, tak? Znaczy bardzo to jest istotne, dlatego że tak, była kiedyś linia orzecznicza, czy bardziej interpretacyjna niż orzecznicza, taka, że te zyski będą podwójnie opodatkowane, czyli tak,
Czyli, że spółka wypłacając, no na nowo odliczy podatek dochodowy od osób prawnych, mimo że już był PIT, prawda?
dokładnie, tak jest, jako podatek od dywidendy, prawda, czy jakiś pomysł na ukrytą dywidendę w przypadku ukryte zyski w przypadku estońskiego CIT.
Tak. Tak.
Na szczęście linia się zmieniła. W październiku mieliśmy taki bardzo dobry wyrok w tym zakresie, ale co ważniejsze, również linia interpretacyjna w urzędach skarbowych i w tej chwili rzeczywiście nie ma obowiązku odprowadzenia podatku przy takiej wypłacie. Natomiast trzeba to zrobić mądrze, tak? Czyli już na etapie planu przekształcenia, na etapie sporządzenia sprawozdania finansowego czy bilansu otwarcia w podmiocie przekształconym musimy bardzo szczegółowo wyodrębnić, prawda, czyli jaka część tych zysków po prostu będzie podlegała późniejszej wypłacie, powstała w momencie, kiedy była jeszcze prowadzona jednoosobowa działalność gospodarcza.
Czyli innymi słowy należy taką sumę pieniężną ujawnić w sprawozdaniu, znaczy przepraszam, w planie przekształcenia, w bilansie otwarcia, tak?
Tak jest.
Również.
I w sprawozdaniu samym finansowym składanym, prawda? Tak.
To teraz jedynie zróbmy taki teaser, dlatego że to jest temat rzeka, mam tutaj na myśli CIT estoński i to jest, myślę, świetny temat, ale na kolejne nagranie, także mam nadzieję, Basiu, że będziesz jeszcze raz, nie jeden raz właściwie moim gościem. Ale właśnie, na co należałoby zwrócić uwagę, przekształcając jednoosobową działalność gospodarczą właśnie w spółkę z o.o. z zamiarem wejścia na podatek, no tak naprawdę ryczałtowy, tak, od dochodów osób prawnych, no bo tak jest nazywany ten podatek powszechnie, CIT-em estońskim. Powiedz, aha, tutaj jest jedna ważna rzecz, nie ma tutaj okresu karencji. Przy takim przekształceniu, od razu po przekształceniu można wejść na ten CIT estoński, a nie trzeba czekać określonego terminu tutaj wyznaczonego przez ustawodawcę. Powiedz, podatek od przekształcenia. Czy on się pojawia? Jeśli tak, to kiedy może się pojawić?
Rzeczywiście estoński CIT ma to do siebie, tak już krótko, że ma kilka miejsc, w których może pojawić się opodatkowanie i rzeczywiście w momencie przekształcenia może się pojawić po pierwsze podatek od przekształcenia i korekta wstępna. I nie wchodząc głęboko w szczegóły, w jednym przypadku jest to różnica pomiędzy bilansową a podatkową wartością majątku, a w drugim przypadku jest to różnica pomiędzy bilansowymi a księgowymi przychodami i to są tak zwane różnice przejściowe. Nie będę wchodziła w szczegóły, tak, natomiast tak jak mówię, mamy dwa punkty, gdzie ten podatek może się pojawić i
Dwa podatki właściwie. Dwa podatki.
dwa podatki, tak, dwa podatki. I po pierwsze dobra wiadomość dla podatników prowadzących podatkową księgę przychodów i rozchodów. U nich te podatki nie występują. Dlaczego? Dlatego, że podatkowa księga przychodów i rozchodów to jest księgowość uproszczona, więc tam nie ma dwóch księgowości na potrzeby bilansowe i podatkowe, tylko po prostu jest jedna księgowość. To samo jeżeli chodzi o przychody i koszty, więc ci podatnicy mogą być spokojni. Natomiast niestety przy podatnikach tych większych, powyżej 2 milionów przychodu euro rocznie, którzy już przed wejściem tak prowadzili pełną księgowość, no oba podatki mogą wystąpić.
Weszli.
I tu jest dobra wiadomość, znaczy po pierwsze w takiej sytuacji na pewno trzeba zbadać jeszcze przed zaplanowaniem przekształcenia, jaka jest potencjalna wysokość tych podatków, tak? Czyli porównać rzeczywiście tą bilansową i podatkową wartość majątku, a także przychodów i kosztów. No więc określić po pierwsze, jakie mamy tutaj ryzyka podatkowe, jak podatek będzie wyglądał. I dobra wiadomość jest taka zła, że te podatki rzeczywiście występują, natomiast dobra jest taka, że w pewnych okolicznościach obu można uniknąć. To znaczy w jednym przypadku...
Może to zostawmy na kolejny odcinek.
Dobrze.
Zróbmy taki niedosyt dla naszych widzów.
<laughs>
Ale Podsumowując trochę tak jednym zdaniem to, o czym dzisiaj mówimy, do przekształcenia trzeba się przygotować.
Tak.
Tak? Sam proces być może on potrwa szybko, tak jak w naszym ostatnim przypadku nawet kilka dni, ale trzeba bardzo dobrze rozważyć wszystkie tak zwane plusy dodatnie i plusy ujemne, właśnie zanim w ogóle podejmiemy decyzję, aby w ten proces wejść. I teraz może już na koniec przewrotne pytanie, kiedy uważasz, że warto odroczyć w czasie decyzję o przekształceniu?
Myślę, że po pierwsze, żeby taką decyzję podjąć, to to jest to, co powiedziałaś, tak? Czyli że no, trzeba dokładnie zbadać podatnika, tak? Czyli po pierwsze, no właśnie, jaki jest stan ksiąg, czy na przykład rzeczywiście dotychczas prowadzona księgowość była prowadzona w takim, znaczy te księgi są w takim stanie, że pozwolą na wyodrębnienie poszczególnych pozycji w majątku, tak, spółki. Czyli myślę, że takim momentem, który może spowodować, że warto się troszeczkę wstrzymać, to jest takie no, uporządkowanie ksiąg przynajmniej do takiego stopnia, żeby można było rzetelnie określić właśnie majątek spółki, a także wyodrębnić te chociażby zyski, które potem będą w przyszłości wypłacane te sprzed przekształcenia.
Basiu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Jak widać, dobre biuro rachunkowe, które odpowiednio zorganizuje proces przekształcenia, ale również będzie monitorowało księgowość i podpowiadało pewne rozwiązania korzystne, podatkowe, jest na wagę złota. A ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że dobra współpraca między kancelarią prawną a biurem rachunkowym jest to kolejna cegiełka do sukcesu i do sprawnego przeprowadzenia całego procesu. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że to nie była ostatnia. A Was zapraszam już za tydzień we wtorek o godzinie 16.
Jeżeli aspekty prawne związane z Twoją firmą pochłaniają Ci zbyt wiele czasu i energii, kliknij link w opisie tego filmu i skontaktuj się z naszą kancelarią. Będzie dużo łatwiej.
To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie.